Ej, to miało być grzeczne i kulturalne. Można powiedzieć intelektualne. Ale tutaj tak nie można. Mógłbyś nie zrozumieć paru wyrazów. Yo! Zaledwie parę godzin. Ruro. Muszę ci po prostu naobliżać, żebyś zrozumiał i zamknął w końcu pysk! Dziwko! W Polu chowany na wiejskim podwórku. Jebany, popraw kelnerski surdut. Pamiętam cię, burku, na R M F Maxie. Tą akcję, mówiłeś chłopaki, wybaczcie. Po tej imprezie, dokładnie tej samej, żaliłeś się, że wyruchał cię kamej. Po chuj się pucujesz, kloc na jaźwę. Z nas dwóch ja mam moc, ty jesteś paździerz. Gejozo, źle kończą jak się wiozą. Dupy jak ty, czwarty z grupy Ozon. Wali li li litość, będziesz błagał ci to. Bo jaki chuj żeś to nagrał ci po pizdo, teraz już nie ma odwrotu. Jestem trucizną bez antidotum. Weź się przygotuj, na każdym kroku ktoś, kto coś waży, może wyjść za rogu. Siur! Nowa tu! Co się kurwa spluł? Nowa tu! To ta jedna z rur! Nowa tu! Tak się nie gra tu! Nowa tu! Ty pizda! Co to jest? To jest pizdak? Jesteś kundlem, co sra gównem ściska. Wyzwiska? Powiedz mi to z bliska. Poczujesz, jak się grubo pizga. Ja jestem grubas, ty jesteś cienias. Czeka na ciebie kutas do